Przed wojskami, uciekamy przed wojskami, szybko, teraz szybko kryjemy się, uciekamy przed wojskami, teraz szybko doskakujemy tutaj, teraz kto pierwszy, kto pierwszy, biegniemy tutaj, tu, o, tu i już dochodzimy tutaj i mamy y, wielką przedtem, przeskakujemy tu, jeszcze przeskakujemy i przeskakujemy i teraz przechodzimy po szczycie, przechodzimy szczyt szybko, szybko przechodzimy szczyt, szczyt, a teraz jeszcze ostatni sprint, ostatni sprint, ale co jest? No i czemu wy nie biegniecie? Musimy dobiec jeszcze do tej wioski. No ale jak nie umiecie? No w sumie, w sumie to ja też już nie mogę. A miało być tak pięknie. Taką piękną zbiórkę przygotowałem. A zuchy nie chcą biegać. No i co się stało? No właśnie tyle się stało. Że jak nie zastosujesz zasady dobrej zbiórki, czyli przemienności elementów, to tak właśnie się skończy. Nie dasz rady ani ty, ani twoje zuchy. Bo albo będzie wszystko szybko, szybko, szybko i wszyscy padną, albo będzie wolno, wolno, wolno i wszyscy usną. Naczelna zasada przy tej przemienności elementów, że robimy szybko i wolno. Biegamy, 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 a teraz coś przerywnik. Na przykład majsterka, albo krąg rady, albo znowu wolno coś mamy, czyli krąg rady radzimy i należałoby zrobić coś szybkiego teraz, jakaś gra, jakiś pląs i tak dalej. Druga rzecz to jest cicho i głośno. Jeżeli będziesz cały czas miał śpiewanki, potem wielkie pląsy, potem krzyczenie, potem bieganie, to ci zuchy ochrypną, ty ochrypniesz i pozamiatane. A jak będzie cały czas cicho, no to tak jak przy tym wolno, wszyscy usną. Tak samo musi być raz statecznie, czyli siedzimy, krąg rady, ewentualnie jakaś stateczna majsterka, albo jak jest statecznie, to musi być też coś ruchowo, choćby przejście, zwiat, albo jakieś bieganie, albo jakiś ruch. Pamiętaj, przemienność elementów. Przemienność elementów, podstawowa zasada dobrej zbiórki zuchowej. Wtedy na pewno wszystko będzie po kolei. Więc jak siedzimy, to potem biegamy. Jak jesteśmy cicho, to potem jesteśmy głośno. Jak robimy coś statecznie, no potem już tylko nam zostaje ruch.